O, cześć! Właśnie na Was czekałem.
To know everything, who and the what and the where I need.
Eee, mam dla Was dzisiaj fajną zajaweczkę. Chodźcie. Mamy do wyboru dwóch prowadzących. Jeden chudy, e, niski i taki tam nie wiadomo o co chodzi. I drugi widać przystojny, kawał chłopa. Myślę, że wybierzemy tego drugiego, więc on dzisiaj Was poprowadzi po B T Gymie.
No losses, I don't do lipo. A few screws loose in the head, I'm a psycho.
Eee, słuchajcie, więc tak. Na dzień dobry recepcja, gdzie mamy fajne, miłe pracownice, które przywitają Was, a jednocześnie wszystko Wam wytłumaczą, jeżeli byście czegoś nie wiedzieli. Mamy tutaj y, oczywiście automacik do kawki, herbatki i innych pierdół. Miejsce, gdzie możemy sobie usiąść, posiedzieć, porozmawiać, ewentualnie e, rozpisać sobie plan treningowy. No i mamy sklep ze sprzętem e, i bokserskim, e, i do trenowania praktycznie wszystkiego i oczywiście do chodzenia. Jeżeli chcemy modnie i dobrze wyglądać, to tylko Pitbull West Coast. Ok. A, tu mamy też jeszcze takie dla prozdrowotne jakieś tam e, kropelki, inne rzeczy C B D, batoniki mega zdrowe, bez e, cukru praktycznie, więc można jeść słodycze, które są dla Was super w piciu. E, magnez, który po treningu jak najbardziej jest wskazany. I oczywiście różnego rodzaju napoje e, z cukrem, bez cukru, woda, jakieś przedtreningóweczki, cały, cały sprzęt. Tu mamy fajną, fajną e, gablotkę z trofeami. Tutaj jakby góruje, e, górują trofea z K S W, E F M i innych federacji, natomiast oczywiście jest bardzo dużo pucharów, które niestety nie są wystawione, bo mamy miejsca, które są z jiu-jitsu. Jesteśmy wielokrotnym mistrzem Polski w A D C C i B J J. Dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, żeby <clears throat> dostać się do naszego klubu, trzeba przejść przez zasieki. Żeby przejść, trzeba mieć kartę. Ja akurat nie mam karty. I sobie ją tu przykładamy, wtedy przechodzimy. I to samo, jeżeli chcemy opuścić ten klub, to też tą kartę musimy użyć do, do wyjścia. Dzisiaj akurat tutaj poproszę naszą dziewczynę, żeby nam otworzyła, więc wyjątkowo zapraszam w ten sposób.
Eee, no i co, na dzień dobry na wejściu, dzień dobry. Na dzień dobry na wejściu mamy toaletę damska, męska, tak żeby w razie W szybko załatwić sprawę. Dalej mamy, dalej mamy szatnię dla dzieciaków, czyli szatnia junior. I ta szatnia wygląda mniej więcej tak. Dzieciaki mają tutaj swoje miejsce, mają swój prysznic, mają swoje toalety, więc nie latają nam po, po szatni męskiej bądź damskiej, tylko dzieciaki są tutaj. Drugi korytarz. No i na korytarzu, na ścianach oryginalne, powtarzam, oryginalne, często z podpisami, plakaty z gal K S W, akurat mamy też z innych gal, ale jeszcze ich nie powiesiliśmy, natomiast na tą chwilę tutaj mamy taki korytarz chwały i nie tylko dla tych ludzi, którzy interesują się M M A, no to wiedzą, że to jest naprawdę rarytasik i, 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 i warto przyjść sobie przypomnieć, bo to są ale, gale na przykład dwa tysiące siedem, co tutaj mamy dwa tysiące jedenaście, więc praktycznie naprawdę można sobie przypomnieć tych zawodników. O, Janek Błachowicz, mistrz świata w tej chwili U F C, a jest tu na plakacie, więc można sobie przypomnieć, gdzie kto kiedy był i jacy zawodnicy występowali. Paweł Nastula, wielokrotny e, medalista, medalista olimpijski także, no i, i też zawodnik, e, zawodnik M M A. Aha, minęliśmy, no magazynek nas nie interesuje, tam mieliśmy wcześniej szatnię, szatnię damską, panie wchodziły, więc nie będziemy wchodzili, ale uwierzcie mi, są szafki, są toalety, są oczywiście prysznice, więc można wszystko załatwić. Tutaj mamy bardzo dużą za tą ścianą, bardzo dużą szatnię męską, jest bardzo dużo szafek, więc nie ma tłoku, duże prysznice, toalety i tak dalej, i tak dalej. Jedyna uwaga, jeżeli przychodzimy do nas, to warto mieć ze sobą kłódkę. Dlaczego? Dlatego, że szafki są zamykane na kłódkę, nie ma kluczyków, tylko oczywiście jeżeli ktoś nie chce zamknąć, bo wierzy ludziom, no to super, fajnie i też jego sprawa. Natomiast można takie, yy, takie kłódeczki nabyć tutaj w recepcji, ale oczywiście jeżeli macie swoją, to przynieście. Bam! Siłownia. Siłownia jest e, oparta na sprzęcie e, Hammer, Hammera, Hammer Strength. E, oczywiście jest parę rzeczy jeszcze dodatkowych. E, jest przestrzeń, sprzęt jest, myślę, wystarczający, obciążenia też, więc każdy tutaj sobie e, odnajdzie się i zrobi. Mamy sprzęt e, Life Fitnessa jeszcze dodatkowo i oczywiście e, maszyny do cardio, czyli bieżnie, e, orbitreki, e, rowerki i tak dalej, i tak dalej. To, co każdy lubi. E, mamy tutaj taką malutką salkę na siłowni. Nazwijmy ją salkę na poprawienie naszej motoryki.
Więc można tutaj sobie dodatkowo zrobić, zrobić trening funkcjonalny. Ale to jest tylko takie mini mini, bo zaraz zobaczycie naprawdę dużą salę funkcjonalną. Ale jak mówię, yy, idziemy w kierunku tego, żeby to było profi i zawsze zamysł dla nas jest podstawowy. Nie oszczędzamy, tylko sprzęt profi, wszystko ma być profi i macie się czuć w klubie jak w profesjonalnym klubie, ale nie tylko czuć, bo ten jest profesjonalny klub, więc macie być w tym profesjonalnym klubie. Idziemy dalej. A tutaj jeden z jakichś e, randomów, no-name'ów sobie ćwiczy, nie wiadomo kto to jest, ale może jak będzie trenował tutaj u nas w klubie, to kiedyś będzie coś znaczył w świecie sportu. E, oczywiście, no, tak jak mówię, powierzchnia jest dość duża, co jest fajne, mamy okna, więc okna na świat, więc e, nie tylko telewizor, ale też okno na świat. Muzyczka sobie pobrzękuje, ale przez te okna można popatrzeć. E, wbija tutaj światło dzienne, więc też się zupełnie inaczej, inaczej ćwiczy niż w piwnicy. No, ja, ja byłem wychowany na, na treningach w piwnicy. Jest to ok, ale idźmy dalej, wyżej, lepiej i tutaj naprawdę nawet ci ludzie, którzy mają klaustrofobię, będą się dobrze czuli. Idziemy dalej. E, tu mamy wejście na maty, klatkę, salkę funkcjonalną i fitness. I tu jest moje królestwo, jest moje. Po klateczce musimy wejść po schodach do góry, ale nie jest to jakiś wysiłek, bo jesteśmy sportowcami, więc musimy chodzić, musimy się ruszyć. Oczywiście dezynfekujemy ręce nie tylko podczas pandemii, tylko w klubach sportowych zawsze się to robiło, zawsze się dbało o to, żeby, żeby była higiena, ale w tej chwili jeszcze bardziej zwracamy na to uwagę i staramy się, żeby, żeby po prostu każdy dbał o bezpieczeństwo swoje, ale głównie chodzi o higienę. No i za tymi drzwiami jest to, na co czekamy. Jest krew, pot i łzy. Oczywiście żartuję. Tu są dzieciaki też, są dorośli, yy, są zajęcia dla amatorów, są zajęcia dla profesjonalistów i, i każdy znajdzie coś dla siebie. Oczywiście znowu idziemy w jakość, czyli mata, która e, jest najwyższą półą Dalamur, który, który e, ściągnęliśmy specjalnie po to, żeby, żeby ten trening był jeszcze lepszy, jeszcze fajniejszy. E, dodatkowo No ściany wiadomo obite, zabezpieczone, słupy to samo. Z tej strony mamy z kolei część taką typowo pod M M A, czyli klata z matą, możliwość trenowania nie tylko, nie tylko M M A oczywiście, bo tutaj są worki, tutaj są e, tarcze, tutaj są różnego rodzaju e, poduchy i tak dalej, i tak dalej, więc rzeczy, które gdzie ćwiczymy sport uderzane, skakanki. Tam na tamtej sali też mamy możliwość, możliwość powieszenia worków. Cały czas podkreślam, że mamy okna, mamy światło, ładnie słoneczko świeci dzisiaj w tym dniu, no, zresztą super maj. To, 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 to człowiekowi się nawet chce inaczej trenować. No i tutaj to, co mówiłem, salka funkcjonalna fitness. Dezynfekuj sprzęt. Przed i po użyciu, to pamiętajcie, to zawsze się robiło na, na siłowni, zawsze była taka możliwość, oczywiście e, w tej chwili jeszcze bardziej na to zwracamy. Mamy pomosty, mamy całą klatę, sztangi, ciężary, zobaczcie, ile tego jest, zobaczcie, jest to dużo, naprawdę dużo, można ponosić różne skrzynie do skoków, przeskoków, liny, kółeczka, jakieś chwyty. Ja sam nie wiem, do czego co służy, bo to kosmos jest. Sprzęt aerobowy, czyli mamy bajki, mamy skiercze, mamy wiosła, e, no i co, zieloną trawkę. Oczywiście z sankami, sanki są z tamtej strony, więc można nosić, dźwigać, podnosić. E, mamy, no już zapomniałem, jak to się nazywa, ale jak się to nazywa, nie? Mamy to też właśnie. <laughs> Oczywiście worki, worki bułgarskie, piłki, ketle, ciężarki takie, srakie, owakie. Jak tutaj widać, saneczki można sobie przez cały rok jeździć na sankach, nie tylko w zimę. Eee, do zajęć fitness sprzęt, tutaj też są sztangi do zajęć fitness, lina do podciągania, drabineczki, stołeczki, pierdeczki, fisteczki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest na miejscu, więc każdy, kto, kto e, chce się tu znaleźć i poćwiczyć profesjonalnie, to na pewno może się tu znaleźć, a co najważniejsze, na pewno ma sprzęt do tego, żeby, żeby te zajęcia zrobić sobie fajne e, i, i, i profi, albo przyjść sobie na grupę, gdzie instruktor poprowadzi. Ale to nie koniec, jeszcze idziemy, wyjdziemy sobie drugim wyjściem. O, same roleczki, żeby się porolować, bo to wiadomo, rolowanie jest bardzo ważne. I wychodzimy sobie, nie rzucę ciężarem strop wymięka, więc trzeba uważać na strop. Dla tych wszystkich harpaganów, co, co nie mają siły odłożyć ciężar. I teraz co? No tu jeszcze mamy, żeby nie latać na dół, mamy toaletę. Głębiej nie będę wchodził, ale uwierzcie mi, że jest, jest ok, jest czysto i co najważniejsze, są te urządzenia, które powinny być. No i tu jeszcze mamy matę małą. Wejdziemy sobie w jakieś zajęcia, to tak na szybko tylko rzucimy. A, to są gwiazdy, przepraszam, ale wejdziemy sobie.
Więc tu jeszcze, tu jeszcze mamy małą matę, e, między innymi tutaj do profesjonalnych treningów specjalistycznych e, w małych grupach, ale też tutaj trenujemy dzieciaki, trenujemy oczywiście jogę e, i tak dalej, i tak dalej, więc ta salka jest taka kameralna, fajna, mała, a jednocześnie, jednocześnie jak najbardziej użytkowa. Słuchajcie, po tej krótkiej, krótkiej wycieczce, którą Wam dzisiaj zafundowałem, no co, po pierwsze Was serdecznie zapraszam tutaj, żebyście wpadli, zobaczyli, spróbowali, ja tak mówię czasami polizali oczywiście w cudzysłowie, tego, co tutaj jest, tych sportów, tych dyscyplin, tych treningów. Ja osobiście po prostu lubię tutaj przebywać i, i wystarczy, że przyjdę, posiedzę sobie na ławeczce i już czuję się, jakbym zrobił ciężki, mocny trening. Natomiast e, wiadomo, wszystkich zapraszam na to, żeby, żeby spróbować, żeby zobaczyć, posmakować. Uwierzcie mi, że Berserkers Team to naprawdę mocny klub, ale dla każdego jest tu miejsce, dla tych, co są, chcą się tylko pobawić, spróbować, też się znajdzie. Nie muszą być to zawodowcy, więc zapraszam wszystkich, przyjdźcie, czekamy na Was.